Panie Mireczku, no przecież mówiłam tysiąc razy, prawda, żeby nie przeszkadzać. Ile razy mówiłam, prawda? Proszę przyjść jutro.
A służbowy samochód ma pani do dyspozycji. Dziękuję. No, panno Jolu, proszę dopełnić wszystkie formalności. Przyjmujemy panią. Na pełny etat. Oczywiście. Dziękuję. Witam serdecznie, inżynierze. No, zapraszam.
Panie dyrektorze kochany, ja w sprawie tych długopisów na szwedzkiej licencji. Wkłady mamy umówione w Poznaniu. Sprężynki będą z Katowic, a skówki będą z Elbląga. Najlepsze skówki w kraju. A potem, jak ja to wszystko złożę, to ja to będę musiał rozesłać. Niemcy, Czechy, Słowacja, Rumunia, Bułgaria, Francja i ta turystyczna miejscowość we, we Włoszech. Mam jechać teraz do tej turystycznej miejscowości?
No nie, wy, inżynierze, będziecie potrzebni tutaj na miejscu. No. Ja mam taką firmę, która za nas to wszystko załatwi.
D P D. Wysyłamy paczki w kraju i w Europie. Więcej na kochamy paczki kropka p l.
Mirek, inżynier.